W ogóle kolej dostał w głowę. Ale niestety przeżył to.
Ciężko mu się w głowę celować. O! Ostatnim nabojem go zabiłem, nie? Ostatnim nabojem go zabiłem. Dostał w tą głowę wreszcie. To jest Shoreline? Tak, to jest Shoreline, no. To jest Shoreline. Pobiegał lewo, prawo, pobiegał lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo i dostał, no. Ale no, przez to, że mi właśnie zacięło broń. Kiedy do niego strzelałem. Fioletową kartę znalazłem na Woodsach? No ja też w ogóle w tym łapie znalazłem fioletową kartę na Woodsach, wiesz? Też znalazłem fioletowkę.
Cześć, siemanko Kamil, jak leci? Dobrze na razie. Boję się, że... Mam... Andrzej, nie strasz człowieka, Boże święty, on tam jest. O! Nie gadajcie, że go zabiłem. Ty, ja go zabiłem. Tak? Aha, ja go zabiłem. Okej. Okej, alright. Alright, okej. Tak, ja go zabiłem. To ja i moje mega moce! Nie wiem jak dostał, ale chyba jakimś lucky shotem mi się wydaje. <laughs> Dostał koleś. Chyba, chyba przypadkowo dostał, mi się wydaje. Plecaki mają powywalane. Z tego, co, z tego co widzę, plecaki tutaj chłopaki mają powywalane. <clears throat> Hmm. Ktoś mi tutaj chyba chodzi po dormie.
Hello.
O, hello, my friend. Hu! Nie, Jezus, nie teraz, czekaj, czekaj, bo ja ledwo co żyję, czekaj.
Kamil Apostolowicz, czterdzieści złotych. No a po rulece można na rezerwy.
O, mama, mama, ja. Trochę, trochę zwarzywiłem, bo nie zauważyłem, że on na prawą stronę przechodzi. Uff, a tego drugiego ja zabiłem? Chyba zabiłem tego drugiego, mi się wydaje. Tak mi się wydaje, że ja chyba zabiłem tego drugiego. Dziękuję ci bardzo, Kamil, za wsparcie. Na rezerwę? No dobra, pójdziemy na rezerwę. Nie ma problemu. Ja chyba tego... Tego drugiego chyba zabiłem, mi się wydaje. Czekajcie, trochę chcę podleczyć się, żeby zobaczyć. Bo jestem praktycznie bez leczenia. A, ja zabiłem tego drugiego. Ten drugi dostał po prostu takiego lucky shota, mi się wydaje, nie? Lucky shota dostał ten drugi. Ja dzisiaj mam fart od tych lucky shotów, naprawdę. Ja dzisiaj mam niesamowitego farta do lucky shotów. Siemanko w ogóle, Klekso, witam na kanale. Totalny fart dzisiaj. To najgorsze jest to, że nie mają, <clears throat> nie mają leczenia. Ani ten nie ma leczenia, ani ten nie ma leczenia. A ja niestety zjadłem już moje leczenie. I ja jestem bez leczenia teraz aktualnie, tak? Hmm. Tu mamy A I dwa. Ja sobie tą A I dwa wezmę, bo muszę sobie uleczyć przynajmniej tą A I dwa coś. On biega dalej. Wiecie, siedzę tutaj, bo naprzeciwko mnie jest pokój... Pokój z kluczem, nie? <clears throat> No właśnie.
Naprzeciwko mnie jest pokój z kluczem, dlatego tutaj siedzę, żeby koleś otworzył drzwi i został surprise'a na głowę. Znaczy, bardziej na klatę. No i jest typek, no i jest typek, no. Wypijemy jego zdrowie. Idziemy zobaczyć. No chyba że ma drugiego jakiegoś swojego pomagiera, to będę tutaj leżał niestety. No zobaczymy. Dobrze, kim ty byłeś? S V D zmodyfikowane. Hełmik sobie weźmiemy. Kotka sobie weźmiemy. Kotek, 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 kotek. Um, Okej, on miał tutaj fajny pancerz. Tylko że mocno chyba zniszczony ma, mm, ma tego, ma tego plate'a yy, przedniego najprawdopodobniej. A to mi daj, to, to, to wezmę. To wezmę, to wezmę, to wezmę, to wezmę, to zamienię tak. E, tego nie chcę, tego nie chcę. Jaki ty masz plate? Ma piąty poziom plate'u. W ogóle, jak on ma zniszczony boczny plate, rozumiecie to? On ma do zera zniszczony boczny plate, a ja mu strzelałem tylko w pancerz przedni. Jakby w klatę mu tylko strzelałem. Więc <clears throat> strzelając w klatę, rozwaliłem mu trochę tego plate'a frontowego. Rozwaliłem mu plate'a tylniego, jakby z pleców, i rozwaliłem mu plate'a bocznego. Jakim cudem on dostał w plate boczny? Jest, są niesamowite te hitcounty, te hitcounty w tym Tarkowie, w tym update'cie, niesamowite. Ale jeżeli się nie mylę, to oni chyba, mi się wydaje, w tym update'cie, który cofnęli, oni chyba tam naprawiali, mi się wydaje, tą rejestrację hitboxową tych, tych plate'ów, nie? Tylko że coś niestety nie wyszło w tym update'cie i musieli wycofać tego, ten update dzisiaj, ale chyba coś tam naprawiali, bo rejestruje po prostu te, te miejsca, które jakby nie strzelasz w te miejsca, nie? Wiecie, o co chodzi?
Hello? Hello? Please help me. Hello? Hello, my friend. Hello. I'm new. Hello. Hello, my friend. Mm. Nikt się ze mną nie pobawi. O. <laughs> Yoink? Yoink? Nie strzelaj tak, Jezus, Boże Święty człowieku! Ja przez kamizę ja już mam schizy. Strzelają na lewo i prawo i potem człowieka straszy cały czas tylko to.
Kamizo, czterdzieści złotych. Dobra, ostatni i może znów do klipów będzie X D.
A potem się dziwicie, że ja taki przestraszony jestem, jak wszyscy strzelają na tych mapach. I pyk do klipów będzie. O! Jezus! Kurde no. Boże święty.
Kamizo, czterdzieści złotych. Uwaga, bo strzelają za plecami.
O, Boże święty, nie wytrzymię. <laughs> Alo? O, no, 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 shotgun. O, no, no, my friend. Bye, bye, my friend. Ach, człowiek nie grał cztery dni w Tarkowa, ale jednak cały czas czuje to, nie? Cały czas tak pi, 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 bum, bum, bum. E, to jednak czuję Tarkov, czuję to. Chociaż trochę dziwnie mi się myszką yy, steruje, bo to cztery dni nie grałem w Tarkowa, bo cztery dni gram w coś innego. Tego Hela sobie pogrywamy cztery dni. Ale coś tam się strzela, no coś tam się jeszcze potrafi. No. Ja się nie chwalę, ja po prostu mam talent. <laughs> A, to był typowy pompiok. Jutro w ogóle... Aha, jutro w ogóle live'ik będzie dopiero po południu. Bo ja jutro muszę jechać do... na przegląd. Koleś chyba dostał, mi się wydaje, pocałunek... Pocałunek Olusia. <laughs> Wziął mi się nadział na broń, no. Nie moja wina, no. Wziął mi się nadział na broń. Ale w ogóle go nie było słychać. W ogóle nie było słychać, że w ogóle ktoś podchodzi pod dormy, nie? Po prostu koleś sobie nagle znalazł się na metelu, otworzył sobie drzwi. Także yy, kolej dostał pocałunek Olusia. A ich było dwóch czy jeden był? Dwóch ich było, po prostu tamten... A, dwóch ich, znaczy jeden był. No dobrze. Co on tutaj ma? Co on tutaj ma? Eee, to mi daj tak.
Filcowane cichobiegi. Filcowane cichobiegi marki Szelest. Tak. Znana marka, wiesz? Znana marka, bo tych sandałów. No, znana marka. Chyba nie ma go. Chyba go nie ma, nie? Wydaje mi się, że chyba... Chyba go sprzątnąłem, no. Uuu. Uuu, sześćdziesiąty pierwszy poziom. Uuu. O Boże, ty. Czy on jest cały wyfulowany? I on ma tą maskę, widzowie. Tą maskę poziomu czwartego, nie? To... O Jezus, Boże święty, skąd... Ko, co? Skąd on to... Co on to tu ma, ty? Andrzej? A Kaś ty był na zakupach? Wow. Koleś w... wyfulowany. Nie wiem, czy... Nie no, to nie był chyba cheater, mi się wydaje, nie? Nie no.
Czy koleś ma tylko jakby parę rodzajów w ogóle rzeczy jakby na tej postaci, nie? Motory, kordy i C P U fany i, i praktycznie tylko to zbierał, jakby... Jakby konkretne itemy tylko zbierał, nie? No wiem, ciekawe. To jest pogotowie komputerowe mi się. Pogotowie komputerowe. Dzień dobry. Co się stało? A ja mam za dużo rzeczy do komputerka. A dzień dobry, zaraz przyjedziemy.